Przyjeżdżam z Krakowa do Zabrza, gdzie kieruję się w stronę kopalni węgla kamiennego Guido. To już trzecia kopalnia, którą odwiedzam. Dwie poprzednie były to kopalnie soli, jednak to nie jest jedyny rodzaj, jaki mamy w naszym kraju. Dziś to nieczynna kopalnia węgla kamiennego udostępniona do zwiedzania. Bilet kupiłem wcześniej przez internet. Na dół, na pierwszy poziom zjeżdżam szolą, czyli windą górniczą. Zakładam kask i jestem gotowy na zwiedzanie. Nazwa pochodzi od imienia jej założyciela, hrabiego Guido Henckel von Donnersmarcka. Temperatura na dole jest nieznacznie niższa od tych w kopalniach soli i wynosi między 13 a 16 stopni niezależnie od pory roku. Warto się jednak odpowiednio ubrać w rzeczy, których nie boimy się zabrudzić. Warto wiedzieć, że będziemy mieli okazję wsiąść do unikatowej na skalę światową podwieszonej kolejki. Co czyni ją tak wyjątkową? To, że jest to jedyna tego typu kolejka górnicza na świecie udostępniona dla turystów. Możemy zobaczyć działanie maszyny. Prezentowane jest, jak wykonywane są prace wydobywcze. Jednak jeśli odwiedził ktoś na przykład kopalnię soli i chce zobaczyć inne podziemia, to świetnym pomysłem jest wybranie się właśnie do kopalni Guido. Odwieszam kask, kończąc swoją wycieczkę, a my widzimy się na kolejnym wyjeździe.